Annabelle, Narodziny zła. Ile tych narodzin zła będzie do cholery jasnej? <laughs> Annabelle Narodziny zła jest to kontynuacja dwójki, ale jest to tak zwany prequel, czyli opowiadają nam historię o tym przed jedynką, czyli dowiadujemy się, jak powstała Annabelle, dlaczego zabija i w ogóle skąd pomysł na nią. Gdy jedynka Annabelle zarobiła prawie 260 milionów dolarów, studio nie mogło powiedzieć nie, nie, nie interesujemy jak najbardziej. Robimy dwójkę, kręcimy to jak najszybciej tylko się da i jak najtaniej, jak najlepiej. 15 milionów budżetu, czyli podwojony oryginalny budżet z jedynki, a zarobek ponad 300 milionów, więc całkiem fajnie. Ale skoro to są kultowe horrory, to zdradzam fabułę od A do Z. Mamy rodzinkę, tak, ojciec jest lalkarzem, tworzy tam różnego rodzaju stworzenia, no i mają córkę. Niestety ginie ona. Tak się darza, ginie. No i później przeskakujemy, mamy grupkę dziewczyn z sierocińca, przyjeżdżają do tego domu, oczywiście, no jak to można się domyślać po tragedii, gdy tam małe dziecko, gdy dziecko nie żyje, no nie jest najweselej w tymże domu, no ale wprowadzają się do tego domu, no i okazuje się, że zaczynają się dziać dziwne rzeczy, ktoś tu coś widzi, coś się rusza i tak dalej, i tak dalej. Jest pokój, w nim jest lalka, jak najbardziej oczywiście Annabelle. Dowiadujemy się w międzyczasie, że później, kiedy oni byli, właściwie wcześniej, ale później fabularnie, kiedy oni byli w rozpaczy, w żałobie, przyszło do nich coś, myśleli, że to jest ich córka i jak najbardziej chce zamieszkać w ciele tejże lalki, ja jestem waszą córką, ja będę i tak dalej, i tak dalej. No ale oczywiście wiemy, że to nie była jej córka, tylko to był demon, jak najbardziej duch niedobry, złol wstrętny. Powoli zaczynają się nieprzyjemności, ktoś tam jest okaleczony, ktoś tam ginie. Pojawia się Walak, o tym będzie również za chwilę, bo tymi dziewczynkami opiekuje się zakonnica. Pokazuje zdjęcie, proszę bardzo, a ta zakonnica to kto? Tam patrzy na tą Walak. Nie znam, nie kojarzę tej siostry. Więc jest grubą. Summa summarum, no udaje się niby wszystko zrobić, ale jedna dziewczynka gdzieś tam ginie, nie ma jej i okazuje się, że film tak jak najbardziej kończy się w momencie, kiedy zaczyna się jedynka, nawet troszeczkę zachodzi na jedynkę, ta córka tych sąsiadów z jedynki to jest właśnie Annabelle. My ją widzimy w dwójce, kiedy próbuje to zamordować naszą znajomą przyszłą matkę. No tutaj jak najbardziej w tym momencie między nimi mniej więcej kończy się film i my w tym momencie już wiemy, co się wydarzy, bo wiadomo, wydarzenia z jedynki kontynuują tę fabułę. Oczywiście, jeżeli kochasz horrory, to daj suba i włącz dzwonek z opcją wszystko. To się samo rozumie przez się. Wiadomo, że w tym momencie to już jest, zobaczmy, dwa razy obecność, zakonnica już była wcześniej zrobiona, czyli trzecia część była Annabelle czwarta, czyli to już jest w tym momencie piąta część w tym uniwersum i można by powiedzieć piąta część, nie spodziewamy się zbyt wiele, no ale ten, można by powiedzieć, podrozdział, czyli Annabelle to druga część i zacznę oczywiście od straszenia. Nie jest źle.
Myślałem, że będzie gorzej, ale nie jest źle. W ogóle na początek podoba mi się motyw, jak ta córka ginie. No to rzeczywiście, to też zabrzmiało, podoba mi się motyw, jak córka ginie, ale wiesz dokładnie, o co chodzi, mówimy o horrorze. Więc rzeczywiście jest to zbudowane dosyć, dosyć fajnie, dosyć ciekawie. Kilka motywów, które są, również mi się podobają. Kiedy jedna z dziewczynek bawi się w kryjówki, w berka, w kryjówki bardziej i chowa się pod schodami, tam coś się pojawia. Pięknie, według mnie pięknie jest to zrobione. Motyw cały z tą windą ręczną do jedzenia, umówmy się, też mi się bardzo podoba. Wydaje mi się, że twórcy sobie fajnie to sprawili, fajnie to zrobili, jest to dobrze, dobrze zrobione. Mówiłem wcześniej, że pojawia się Walak, tak, bo jest jedna ze scen, kiedy zakonnica patrzy, no właśnie rozmawia z jedną z osób, mówi, o tutaj proszę bardzo, są siostry zakonne z Rumunii i gdzieś tam w tle widać właśnie, jak się tak odpowiednio to zdjęcie przełoży, to widać Walaka. No i a kto to jest? A nie wiem, tej siostry akurat nie kojarzę. Ale to nie jest jedyny moment, kiedy pojawia się Walak. Jest jedna scena, kiedy to nasza dziewczynka, no niestety spada, wróci, jest zrzucona przez demona z piętra i nie może chodzić. Jest na wózku i siedzi sobie elegancko na słoneczku, wszystko niby w porządku i nagle pojawia się za nią ktoś, coś, jakaś zakonnica i bierze ją do szopy, gdzie tam w tej szopie zostaje opętana przez demona. Właśnie to niby nie wiadomo, ale twórcy filmu potwierdzili, że tą osobą, która pcha, tą zakonnicą, która ją pcha do tej szopy, jest właśnie Walak. Jest to nasza słynna, słynna zakonnica. Przypominam, że zdjęcia w tym momencie do drugiej zakonnicy trwają we Francji. Rozpoczęły się 5 września, więc rzeczywiście tak, żeby to połączyć, no o to chodziło, to dużo osób myślało, nie no to rzeczywiście ten duch, który opętał tą lalkę Annabelle, to nie, nie, chodzi o to, że duch swoje, Walak swoje, one razem, że tak powiem, można by powiedzieć, współpracują, żeby nieść chaos i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli chodzi o straszenie, nie jest najgorzej. Zresztą tutaj widzisz zwiastun, możesz sobie popatrzeć, jak to wygląda i spodziewałbym się dużo mniej, ale może też właśnie dlatego i przez to, że spodziewałem się mniej, że okej, jak najbardziej, no to już jest kolejna Annabelle, no to wiemy, co dostaniemy, a tutaj nagle się okazuje, że zrobili całkiem fajne kino. Wydaje mi się, że nie jest to film bardzo dobry, nie jest to film wybitny, ale jak na taki straszak, jak na film w uniwersum obecności, no bo tutaj nie wszystko się zgadza, no to w tym momencie wiadomo, niedawno była recenzja Klątwy La Llorony, to dokładnie wiesz, ale akurat w tym aspekcie, tak, Annabelle Narodziny zła, <laughs> kolejne Narodziny zła, ale Annabelle dwójeczka się zgadza. Fabularnie ten film również nie jest najgorszy, mimo że tak naprawdę koncept się zmienił już znowuż na stole montażowym, tak samo jak przy okazji Obecności bodajże 2. W tym filmie, w scenariuszu oryginalnym i tak też nakręcono, no naszym złolem była pani Mullins. Okazało się, że to ona jest jak najbardziej tym demonem i no, ona tam wszystkich zabija, ale Tak, na stole montażowym stwierdzono, nie, no to musimy coś zrobić, musimy przekombinować, pokombinować. Były dokrętki. Zamieniono właśnie, że postać Złoli zajmą Annabelle, a także strach na wróble, bo strach na wróble również tutaj odgrywa ważną rolę. Oczywiście mówiąc Annabelle, mam na myśli demona, który tą lalką zawładnął. Oczywiście pojawia się nasza Raggedy Ann, jak najbardziej, a maska, którą nosi pani Mullins, jeżeli się przyjrzy dokładnie, znajduje się oczywiście, że tak, w niesamowitym Muzeum Warrenów w obecności, więc tam jak najbardziej ta maska jest. No oczywiście to zabieg był celowy, no wiadomo, chłyt.
Chłyt! Materkin Dod!
Jak mawiam kabaret Ani Mrumru i jeżeli się przyjrzysz, to tamtych rzeczy jest mnóstwo, no to w tym momencie wiemy, że uniwersum obecności może i będzie rosnąć pod warunkiem, że będzie, oczywiście, że tak, jeżeli się będzie zgadzała włoska firma Casucci, Mamona i Szmal, to tych filmów będzie cały czas mnóstwo. James Wan również przy tym filmie współpracował, oczywiście nie jako reżyser, jako producent wykonawczy, a reżyserem jest David Sandberg i on nie chciał robić Annabelle 2, powiedział, że nie, dziękuję bardzo, nie jestem zainteresowany, nie chcę.
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się, zarobiony jest.
No ale studio powiedziało, dobra, słuchaj stary, dostaniesz wolną rękę. O, proszę bardzo, czyli mogę zrobić co ci jak najbardziej, proszę bardzo. Więc pomysłów było dużo. No nie ustrzegli się niestety głupich głupot, po raz wtóry powtórzę kabaret. Jedna ze scenek, kiedy dziewczynka rzuca wędkę, zabawkową taką wędkę, kulkę w mrok i łowi, mimo że już wie, że coś wcześniej było i nagle ta wędka się zatrzymuje i jest opór i ta wędka, oj, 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 co to się podzieje? No niespecjalnie, jest ten pokój, prawda, gdzie tam ta Annabelle jest umieszczona, a dzieciaki tam wchodzą mimo wszystko już po pewnych akcjach, które miały miejsce, ale po co wchodzą? Ktoś może powiedzieć, ale są opętane, to nie jest zależne od nich. No może rzeczywiście tak jest, ale takich rzeczy pojawia się kilka w tym filmie i rzeczywiście nie jest ich aż do przesady, bo również warstwa wizualna jest ciekawa, zdjęcia są pięknie nakręcone, uwierz mi, tutaj możesz sobie zresztą patrzeć na zwiastun, pięknie są kolory dobrane i to wygląda wszystko rewelacyjnie. Nieczęsto pewnie mówimy co do horrorów, że o popatrz, zdjęcia bardzo ładne, zwracam uwagę, ale akurat tutaj są takie okoliczności przyrody, można by rzec, że rzeczywiście to wygląda fajnie, dobrze i no, zwracam na to uwagę, bo dużą część filmu śledzimy i no, duża część filmu ma miejsce właśnie na zewnątrz, na polu, jakby to można było powiedzieć. No, zresztą lokalizacja też dosyć, dosyć fajna. Straszaków jest sporo, okej, ale one się akurat wpisują i to dosyć, dosyć dobrze wygląda, bo nieważne, czy to jest wtedy scena, kiedy mamy dwie dziewczyny, które sobie gadają, niby tutaj ktoś je straszy, czy to jest coś innego, czy dziewczynka patrzy sobie z łóżka piętrowego na dół, a tam Annabelle, której rzeczywiście nie powinno być, no to rzeczywiście wszystko się trzyma, wszystko ma ręce i nogi i to rzeczywiście dużo razy, ale niechże tak będzie, to jest dobre kino.
Co zabawne, a tego nie mamy bardzo często przy okazji horrorów, mamy dwie sceny po napisach. Dziwne, prawda? No ale pierwsza scena po napisach ukazuje nam, że Annabelle się rusza. Więc no, jest to jeden z tych horrorów, gdzie zło zwycięża. Chociaż tak naprawdę zakonnica równie, a dokładnie wiesz, o co chodzi. A druga scena, no jest to wprowadzenie naszej, jak najbardziej, naszej zakonnicy, Bonnie Aronson oczywiście w tejże roli. Więc jest to takie pewnego rodzaju oczko puszczone do nas, a pewnego rodzaju reklama na zasadzie, słuchajcie, już niedługo będzie wiadomo dokładnie co jest, to łączymy i w ten sposób to będziemy mieli zrobione. Ale ogólnie tak, ogólnie ten film polecam, bo według mnie jest to, polecam, czyli więcej niż 6 na 10, więc jest to według mnie dobry, dobry film w uniwersum obecności. Mogło być gorzej, ale mi się wydaje, że jest całkiem, całkiem sensownie, bo tak, ja tutaj mam oczywiście notatki, ale nie ma zbyt wiele minusów i to jest właśnie dobre. No może poza tym, że po co te dzieci wchodzą do tego pokoju, oczywiście tak, po co ona strzela w mrok, jak się boi i to się pojawia. I może jeszcze jedna, dwie, ale to nie sprawia nagle, że to jest film beznadziejny. Nie, ten film jest akurat w porządku i jak najbardziej delikatnie powyżej średniej obecności. Obejrzyj sobie i to nie tylko jako fan obecności, to również jako fan horrorów możesz sobie sprawdzić. Ciągle jak najbardziej Piła oraz Naznaczony, czyli Insidious, to są według mnie lepsze filmy Jamesa Wana niż chociażby Annabelle. To prawda, Piła to nie jest horror, tylko thriller, no ale dokładnie wiemy o co chodzi. To jest ogólnie powiedzmy ten sam gatunek, podgatunek, jakoś tak to można oczywiście ująć. Jak to ma w swoim zwyczaju James Wan i spółka, przyzwyczaili nas do tego, że jest dużo smaczków, które tak rzeczywiście można się wpatrzeć i tam znajdziemy. Zwróć uwagę na przykład na drzwi wejściowe. Zobaczysz na nim krzyżyki. Czyli u góry mamy krzyże do góry nogami, a na dole mamy krzyże normalnie. Sam reżyser Sandberg powiedział, że tak, to jest taka równoważnia, takie yin i yang, że są krzyże jak najbardziej normalnie i do góry nogami są potem, że to jest walka dobra ze złem, że takich rzeczy w tym filmie jest mnóstwo, jak chociażby te Raggedy Ann, która się pojawia. Fakt, że maska, jak już mówiłem wcześniej, pojawia się w obecności pierwszej, zakonnica i tak dalej, i tak dalej, bo James Wan i spółka, po raz który powiem, przyzwyczaili nas do tego, że w uniwersum obecności, i nieważne, który film mówimy, czy to jest właśnie Obecność życzona, czy Zakonnica La Llorona, czy Annabelle, możliwe, że niedługo będzie i Crooked Man i tak dalej, i tak dalej, bo wiadomo, tutaj się zgadza, no to wszędzie się będzie zgadzało. Tych smaczków jest dużo i my sobie potem lubimy oglądać. O, proszę bardzo. Dlatego po takich recenzjach jak ta, na samo zakończenie jest odcinek z ciekawostkami, no bo wiadomo, że oczywiście, że tak, my takie rzeczy lubimy, uwielbiamy, kochamy, tym się fascynujemy. A jeżeli lubisz horrory, to sprawdź tę listę, bo tutaj takowych recenzji jest całe mnóstwo.